Astrid Lindgren, Bracia Lwie Serce, rozdział 16. Jonatan nie zabił Katni. Zrobił to Karm, a Katla zabiła Karma. Na naszych oczach widzieliśmy to. Nikt poza Jonatanem i mną nie widział zabijających się wzajemnie dwóch potworów z pradawnych czasów. Patrzyliśmy, jak walczą na śmierć i życie w wodospadzie Karma. Kiedy Katla ryknęła i zniknęła pod wodą, nie mogliśmy w to z początku uwierzyć. Trudno było uwierzyć, że naprawdę jej nie ma. Tam, gdzie się pogrążyła, wirowała piana. Nic więcej. Nie widzieliśmy śladu Katni. Ale potem zobaczyliśmy węża. Wynurzył zieloną głowę z piany, ogonem bił wodę. Ach, co za ohyda! Olbrzymi wąż, długi, na szerokość rzeki. Dokładnie taki, jak opowiadała Elfrida. Wąż olbrzym w wodospadzie Karma, o którym Elfrida słyszała z bajki jako mała dziewczynka. Wcale nie był bardziej bajką niż Katla. Istniał naprawdę. Był tak samo potworem jak ona. Kręcił łbem na wszystkie strony. Szukał, aż dostrzegł ją. Wypłynęła z głębin i nagle znalazła się w samym środku wirów. Wąż rzucił się ku niej i omotał ją. Katla pluła swym śmiercionośnym ogniem, ale on tak się na niej zacisnął, że ogień uwiązł jej w gardle, kiedy zaczęła go gryźć, a on gryzł ją. Gryźli się nawzajem, chcąc się zabić. Widocznie marzyli o tym od niepamiętnych czasów, bo kłębili się i kąsali jak dwoje szaleńców. Przetaczali w wirach wodnych swe ohydne cielska, jedno przez drugie. Katla ryczała między ugryzieniami. Karm kąsał, nie wydając żadnego dźwięku. Czarna krew smoka i zielona węża mieszały się z białą pianą, która stawała się ciemna i mętna. Jak długo walczyli? Nie wiem. Wydawało mi się, że stoję na ścieżce od 1000 lat i że nigdy niczego innego nie widziałem, jak tylko ostatnią walkę tych dwóch rozwścieczonych potworów. Długo trwała ta straszna walka, ale wreszcie skończyła się. Katla wydała rozdzierający ryk. To był jej śmiertelny ryk. Po czym zamilkła. Karm nie miał już wtedy głowy, ale jego cielsko trzymało ją nadal w ucisku i zapadli się. Razem w odmęty ciasto za sobą splecili.
A potem nie było już żadnego Karma ani żadnej Katni. Zniknęli tak, jakby nigdy nie istnieli. Piana zrobiła się znowu biała, a trującą krew potworów zmyły potężne wody wodospadu. Wszystko było jak przedtem, jak od zamierzchłych czasów. Staliśmy na ścieżce, dysząc, mimo że już było po wszystkim. Długo nie mogliśmy mówić. Wreszcie Jonathan powiedział: musimy uciekać, szybko, zaraz zacznie się ściemniać. Nie chcę, żeby noc zastała nas w Karmaniace. Biedne nasze konie, Grim i Fialar. Nie wiem, jak zdołaliśmy je poderwać na nogi i jak stamtąd uciekliśmy. Były tak zmęczone, że ledwo szły. Opuściliśmy jednak Karmaniaka i przejechaliśmy po raz ostatni przez most. Potem konie nie były już w stanie zrobić ani kroku więcej. Gdy tylko dotarliśmy do końca mostu, po drugiej stronie runęły na ziemię. Tak jakby uznały, że pomogły nam dostać się do Nangijali i że teraz dosyć już tego. Rozpalimy sobie ognisko na naszym starym miejscu, powiedział Jonathan. Miał na myśli tę skałę, gdzie przesiedzieliśmy noc podczas burzy i skąd pierwszy raz zobaczyłem Katnę. Dreszcz mnie przeszedł na samo wspomnienie. Wolałbym rozbić obozowisko gdzie indziej, jednak dalej nie mogliśmy już jechać. Przed ułożeniem się na noc należało napoić konia. Daliśmy im wody, ale nie chciały pić. Zanadto były zmęczone. To mnie zaniepokoiło. Jonathanie, z nimi dzieje się coś dziwnego, powiedziałem. Myślisz, że lepiej się poczują, jak się prześpią? Naturalnie, wszystko będzie dobrze, jak się prześpią, odparł Jonathan. Pogłaskałem Fialara, który leżał z zamkniętymi oczami. Co za dzień miałeś, biedny Fialarze. Ale Jonathan powiedział, że jutro wszystko będzie dobrze. Rozpaliliśmy ogień dokładnie w tym samym miejscu, gdzie przedtem. Ta skała, prawdę mówiąc, była najlepszym miejscem, gdzie można było sobie wyobrazić do rozpalenia ogniska. Gdyby tylko dało się zapomnieć, że Karmaniaka jest tak blisko. Od tyłu chroniły nas przed wiatrem wysokie skały. Nadal ciepłe od słońca. Przed nami stroma ściana opadała prosto do wodospadu Karma.
Przy moście po naszej stronie była jeszcze jedna przepaść, a na jej dnie zieleniała malutka łączka. Wyglądała jak maleńki zielony punkcik, daleko, daleko pod nami. Siedzieliśmy przy ognisku i patrzyliśmy w mrok zapadający nad prastarymi górami i nad rzeką prastarych rzek. Byłem zmęczony i myślałem o tym, że dłuższego i bardziej ciężkiego dnia nigdy jeszcze nie przeżyłem. Od świtu do zmierzchu nic, tylko krew, strach i śmierć. Są przygody, które nie powinny się zdarzyć, powiedział kiedyś Jonatan. Tego dnia mieliśmy takich aż nadto. Dzień walki był rzeczywiście długi i ciężki. Teraz nareszcie się skończył. Ale smutek się nie kończył. Myślałem o Mateuszu. Tak bardzo mi go było brak. I gdybyśmy siedzieli teraz przy ogniu. Spytałem Jonatana. Gdzie jest teraz Mateusz? Jak myślisz? W Nangilimie, odpowiedział. W Nangilimie? Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Ależ tak, słyszałeś, powiedział Jonatan. Pamiętasz ten ranek, kiedy opuszczałem Dolinę Wiśni, a ty się tak bałeś? Pamiętasz, co wtedy powiedziałem? Że jeżeli nie wrócę, to spotkamy się w Nangilimie. Tam jest teraz Mateusz. Potem opowiedział o Nangilimie. Dawno mi nic nie opowiadał. Nie było kiedy. Teraz siedział przy ogniu i opowiadał o Nangilimie i było prawie tak jak wtedy, kiedy siadywał na brzegu mojej kanapy u nas w domu w mieście. W Nangilimie, w Nangilimie, mówił Jonatan, tym samym głosem od zawsze, kiedy opowiadał. Tam jest jeszcze czas ognisk i bajek. Biedny w takim razie Mateusz, bo ma mnóstwo przygód, które nie powinny się zdarzać, ale Jonatan powiedział, że w Nangilimie jest czas wesołych bajek, a nie ponurych. Czas wypełniony zabawami. Ludzie się tam bawią, pracują też, oczywiście, i pomagają jedni drugim we wszystkim, ale dużo się bawią, śpiewają i tańczą, i opowiadają bajki. Czasem straszą dzieci naprawdę okrutnymi, ponurymi bajkami o potworach, takich jak Karm i Katla, i o okrutnych ludziach, takich jak Tengil. Ale potem śmieją się z tego. Wystraszyłyście się? Mówią do dzieci. To przecież tylko bajka. Nic takiego nigdy nie istniało. W każdym razie nie w naszych dolinach. Jonatan powiedział, że Mateuszowi jest w Nangilimie bardzo dobrze. Ma starą zagrodę w Dolinie Jabłoni. Najładniejszą zagrodę w najpiękniejszej i najbardziej zielonej dolinie ze wszystkich dolin Nangilimy.
Niedługo będzie pora zbierania jabłek w jego sadzie, mówił Jonatan. Powinniśmy tam wtedy być, żeby mu pomóc. On jest za stary, żeby się wspinać na drabinę. Miałbym prawie ochotę się tam dostać, powiedziałem, bo takie mi się wszystko wydawało przyjemne w tej Nangilimie. No i bardzo tęskniłem za Mateuszem. Naprawdę? Spytał Jonatan. No tak. Moglibyśmy oczywiście zamieszkać u Mateusza. W zagrodzie Mateusza, w Dolinie Jabłoni, w Nangilimie. Opowiedz, jakby to było, poprosiłem. Ach, byłoby wspaniale, powiedział Jonatan. Moglibyśmy jeździć sobie po lasach i rozpalać ogniska to tu, to tam. Żebyś wiedział, jakie tam są lasy wokół dolin Nangilimy. A głęboko w tych lasach leżą małe, czyste jeziorka. Moglibyśmy rozpalać sobie ognisko co noc przy jakimś innym jeziorku i nie byłoby nas przez całe dnie i noce, a potem wracalibyśmy znów do domu, do Mateusza i pomagalibyśmy mu zbierać jabłka, dodałam. Ale wtedy Sofia i Orwar musieliby zajmować się Doliną Wiśni i Doliną Dzikich Róż, bez ciebie, Jonatanie. A dlaczego by nie? Odpowiedział. Sofia i Orwar już mnie nie potrzebują. Sami sobie poradzą w swoich dolinach. Zamilkł. Milczeliśmy oba. Byłem zmęczony i wcale nie wesoły. Żadna to pociecha słuchać o jakiejś Nangilimie, która jest tak daleko. Zmierzchało coraz bardziej. Góry robiły się coraz ciemniejsze. Duże, czarne ptaki krążyły nad nami i kraczyły smętnie. Wszystko było takie smutne. Wodospad huczał, a mnie męczyło słuchanie tego huku. Przypomniało mi to o tym, o czym chciałem jak najszybciej zapomnieć. Wszystko razem było samym smutkiem. Niczym, tylko smutkiem, pomyślałem sobie, że chyba już nigdy nie będę wesoły. Przysunąłem się bliżej do Jonatana. Siedział bardzo spokojnie, oparty o skałę. Twarz miał białą. Wyglądał jak królewicz z bajki. Blady i zmęczony królewicz. Biedny Jonatanie. Ty też jesteś wesoły, pomyślałem. Ach, gdybym mógł choć trochę cię rozweselić. Kiedyśmy tak siedzieli, milcząc. Jonatan odezwał się. Słuchaj, sucharku, muszę ci o czymś powiedzieć. Od razu się wystraszyłam, bo jak on tak zaczynał, to na pewno chodziło o coś smutnego. O czym musisz mi powiedzieć? Spytałam. Pogłaskał mnie po policzku, wskazującym palcem. Nie bój się, sucharku.
Czy przypominasz sobie, co powiedział Orwar? Że nawet najmniejszy płomyk z ognia Katli wystarczy, żeby kogoś skaleczyć albo zabić. Pamiętasz? Tak, ale dlaczego musisz mówić o tym teraz? Dlatego, że mały płomyk z ognia Katli sparzył mnie, kiedy uciekaliśmy przed nią. Przez cały dzień moje serce było chore od zmartwień i okropnych strachów, ale nie płakałem. Teraz płacz wydobył się ze mnie prawie jak krzyk. Jeszcze i ty umrzesz, Jonatanie? Krzyknąłem. Wtedy Jonatan powiedział: nie, ale chciałbym, bo już nigdy nie będę mógł się ruszać. Wytłumaczył mi, na czym polega okrucieństwo ognia Katli. Jeżeli nie zabije, to czyni coś znacznie gorszego. Psuje coś wewnątrz swojej ofiary i powoduje jej kalectwo. Nie zauważa się tego od razu. To przychodzi ukradkiem, powoli, ale nieubłagalnie. Teraz mogę ruszać już tylko rękami, powiedział. Niedługo nawet to będzie niemożliwe. Może ci przejdzie? Spytałem, płacząc. Nie, sucharku, to nigdy nie przejdzie. Chyba, żebym się dostał do Nangilimy. Chyba, żeby się dostał do Nangilimy. Ach, teraz rozumiem. Znowu zamierzał mnie zostawić. Samego. Byłem przekonany. Kiedyś wybrał się do Nangijali beze mnie. Znowu? Nie! Krzyknąłem. Nie beze mnie! Nie wolno ci uciec do Nangilimy beze mnie! Chcesz ze mną pójść? Zapytał. A co myślisz? Mówiłem ci przecież, że gdziekolwiek pójdziesz, pójdę z tobą. Mówiłeś i to mnie pociesza, ale tam bardzo trudno jest się dostać. Milczał przez chwilę, a potem powiedział: pamiętasz, jak to było wtedy, kiedyśmy skoczyli? Tego strasznego dnia, kiedy się paliło, a my wyskoczyliśmy z okna na podwórze. Dostałem się wtedy do Nangijali, pamiętasz? Jasne, że pamiętam, odpowiedziałem i zacząłem jeszcze bardziej płakać. Jak możesz tak pytać? Ja przecież stale to pamiętam. Zdaje mi się, że nie? Tak, wiem, wiem, że pamiętasz. Jonatan znowu pogładził mnie po policzku, a potem powiedział: pomyślałem, że może moglibyśmy skoczyć jeszcze raz w tę przepaść. Na tę łąkę na dole. To byśmy się zabili, odpowiedziałem. A dostalibyśmy się wtedy do Nangilimy? Tak, na pewno. Jak tylko dotkniemy gruntu, zobaczymy światło Nangilimy. Zobaczymy ranne światło nad dolinami Nangilimy.
Bo tam teraz jest ranek. Haha, więc możemy skoczyć prosto do Nangilimy? Zaśmiałem się po raz pierwszy od dawna. Możemy, powiedział Jonathan. Zaraz po wylądowaniu zobaczymy prosto przed sobą ścieżkę do Doliny Jabłoni. Grim i Fialar już tam będą i czekają. Wystarczy na nie wsiąść, by ruszyć w drogę. I ty wcale nie będziesz sparaliżowany? Spytałem. Nie, będę wtedy wolny od wszelkiego zła i wesoły jak nie wiem co. I ty też, sucharku, ty też. Ścieżka do Doliny Jabłoni prowadzi przez las. Wyobrażasz sobie, co to będzie za uczucie jechać tam razem w porannym słońcu? Dobra, powiedziałem, znowu się śmiejąc. I nie będzie się nam śpieszyło, mówił dalej Jonathan. Wykąpiemy się w jakimś małym jeziorku, jeżeli nam przyjdzie ochota. Tak czy inaczej, zdążymy do Doliny Jabłoni, zanim Mateusz ugotuje zupę. Ale on się ucieszy, jak nas zobaczy, powiedziałem. Potem nagle poczułam się tak, jakby ktoś zdzielił mnie kijem. A konie? Jak to sobie Jonathan wyobraża, że weźmiemy ze sobą Grima i Fialara do Nangilimy? Mówisz, że one już tam na nas czekają? Spytałam. Przecież leżą tu i śpią. Nie śpią, sucharku, one nie żyją. Zabił je ogień Katli. To, co tu widzisz, to tylko jakby ich skorupy. Wierz mi, Grim i Fialar już stoją przy ścieżce do Nangilimy i czekają na nas. No to się pośpieszmy, powiedziałem, żeby nie musiały długo czekać. Jonathan popatrzył na mnie z uśmiechem. Ja nie mogę się ani trochę pośpieszyć. Nie mogę ruszyć się z miejsca, zapomniałeś? Wtedy zrozumiałem, co muszę zrobić. Jonathanie, wezmę cię na plecy, powiedziałem. Kiedyś ty zrobiłeś to dla mnie. Teraz ja to zrobię dla ciebie. W ten sposób będzie sprawiedliwie. Owszem, bardzo sprawiedliwie, zgodził się Jonathan. Odważysz się, sucharku lwie serca? Podeszłam do urwiska i spojrzałam w dół. Było już ciemno. Łączka ledwo się rysowała w oddali. W głowie mi się kręciło od tej straszliwej głębi. Jeżeli w nią skoczymy, to w każdym razie na pewno dostaniemy się obaj do Nangilima. Nikt nie będzie musiał zostać sam i martwić się, i płakać, i się bać. Tylko że nie my mieliśmy skoczyć. Ja miałem to zrobić. Jonathan powiedział, że trudno się dostać do Nangilimy. Dopiero teraz rozumiem dlaczego. Czy się odważa? Czy się kiedykolwiek odważa? No tak. Myślałem, Jeżeli nie odważysz się teraz, to jesteś śmieciem. I nigdy nie będziesz niczym innym, jak nędznym śmieciem. Wróciłem do Jonatana. Tak, odważę się. Mój dzielny mały sucharek. No to zróbmy to zaraz. Chcę najpierw posiedzieć przy tobie chwilę. Ale nie za długo. Nie. Tylko niech się zrobi całkiem ciemno, tak żebym mnie widział. Usiadłem obok Jonatana i wziąłem go za rękę. Poczułem, że jest tak silny i dobry i że nic przy nim nie jest naprawdę niebezpieczne. Potem zapadła noc i ciemność ogarnęła Nangijale. Góry, rzeki i cały kraj. Stałem nad przepaścią z Jonatanem. Wisiał mi na plecach, rękami obejmował za szyję. Czułem przy uchu jego oddech. Oddychał całkiem spokojnie, nie tak jak ja. Jonatanie, mój bracie, dlaczego nie jestem równie odważny jak ty? Nie wiedziałem przed sobą przepaści. Nie widziałem, że się tam znajduje. Wystarczyłoby zrobić krok w ciemność, a byłoby po wszystkim. Poszłoby bardzo szybko. Sucharku lwie serce? Spytał Jonatan. Boisz się? Nie. Tak, boję się. Ale zrobię to, Jonatanie. Zrobię to zaraz, zaraz. A potem już nigdy nie będę się bał. Nigdy nie będę się bał. Ach, Nagiyama. Tak. Jonatanie. Tak, widzę światło. Widzę światło.